Rosnące koszty budowy. Jest to ten, ten element kosztowy w tej analityce Credit Agricole jest dość po, powszechny, zresztą w N B P też. I to jest znowu prosta logika, no jeśli produkt wytwarzany jest coraz drożej, to to będzie miało wpływ na cenę końcową. Ktoś powie, no tak, no może będzie to z marży finansowane. Tak, już widzę, jak będzie z marży finansowane, jak deweloperzy zejdą z marży. Te rosnące koszty budowy, mamy tutaj cztery elementy. Element pierwszy, w tym momencie jesteśmy w Pol- jako Polska w trakcie absorpcji, konsumpcji środków unijnych. Dużo znowu zaczyna się budować, w związku z tym firmy budowlane są zajęte przyjmowaniem tych środków, dużo zleceń, w związku z tym wiadomo, dużo zleceń, rosnące ceny budowy. Więc jakby po prostu koszt budowy będzie rósł z tego tytułu, że dużo pieniędzy jest wpompowywane w ten segment rynku. Następnie rosną ceny, znowu zaczynają rosnąć ceny materiałów budowlanych. One wzraca, wzrastają do wzrostu. Zobacz, jesteśmy po takich kilkunastu, czy nawet już dwudziestu paru miesiącach, kiedy te ceny raczej spadały. Natomiast historycznie dwudziesty pierwszy, druga połowa, dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci rok to były, widzisz teraz na slajdzie, to były lata, kiedy bardzo szybko te ceny rosły rok do roku. To jest w ogóle ciekawe, też w raporcie jest podana bardzo konkretna informacja, że zmiana ceny materiałów budowlanych, spadek cen materiałów budowlanych o dziesięć procent to oznacza spadek ceny mieszkań około trzy procent, więc tutaj ta korelacja też nawet została wyliczona. Ale wygląda na to, że znowu ceny materiałów będą rosły. Dlaczego? Bo będzie popyt na kolejne budowy, też z innych segmentów niż mieszkaniowy, bo to jest, słuchajcie, ważne. To, to nie jest istotne, ile mieszkań się buduje, ale stal, materiały budowlane są wykorzystywane też przez inne segmenty rynku budowlanego, tak? Więc tutaj jest znowu trzeba szerzej trochę spojrzeć niż tylko przez pryzmat mieszkaniówki.